Tak naprawdę żal nie skorzystać z tego konia. Mówię, że za dwadzieścia łapek się przyjadę, chociaż kawałek. Spróbuję. Jedź. No ruszysz, please. To na subskrypcję, łapki w górę, no musisz. Maciek. Jo. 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 Stój, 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 ja się boję. Ja się boję o swoje bezpieczeństwo. Trzymamy za lejce, to są lejce, widzowie. Gdyby ktoś nie wiedział. O, o, stój, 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 stój. Nie, ładnie, cofnij się, cofnij się, cofnij się. Nie, to, to jest ogień, widzowie. Nie oszukujmy się. Ogień, wstęp wzbroniony. Zapętamy, widzowie, o. Pięknie. I... Stój, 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 stój. Stój. Dobra, widzowie, przejechałam się troszeczkę. Wio! Maciek, wio, wio, wio. Bistawio. Pogłaskamy go, widzowie. Znaczy spróbuję go pogłaskać, ale tak zostawicie pod filmem piętnaście w górę. Pa.